Hej, ja nazywam się Łukasz i witam Cię na moim kanale. Najpóźniej, kiedy już zaczniesz biegać i wkręcisz się w ten sport, zauważysz, że biegacze posługują się takim typowym słownictwem. Dlatego dziś w tym filmie chciałbym wyjaśnić kilka takich wyrazów, aby Wam się było łatwiej porozumiewać między sobą. Bieganie aerobowe określa bieganie w intensywności lub prędkości, podczas której wasz organizm produkuje energię tylko i wyłącznie z przemian tlenowych. Oczywiście ta energia nie tworzy się tylko wtedy, kiedy biegacie. Nawet jeśli siedzicie i nic nie robicie, wasze ciało produkuje energię tlenową. Kiedy biegacie maraton, ta energia jest w 99% produkowana z przemian tlenowych, ponieważ intensywność jest dość niska. Natomiast kiedy już wykonujecie sprint na 100 metrów, ta energia stanowi już tylko 20%. Aczkolwiek nigdy nie jest tak, że wykorzystujemy tylko i wyłącznie energię beztlenową, ale o tym za chwilę. Za to energia anaerobowa jest produkowana tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wasz aerobowy system nie jest w stanie wyprodukować tak szybko energii, aby wystarczyła na przykład podczas sprintu lub podczas jakichś podskoków. System anaerobowy potrafi wytworzyć energię od 100 do 200 razy szybciej niż system aerobowy. Problem polega jednak na tym, że starcza na bardzo krótko, maksymalnie na 1 minutę maksymalnego wysiłku. Jest to bardzo przydatne właśnie podczas sprintów albo na przykład na siłowni, kiedy unosimy naprawdę ciężkie ciężary albo podczas skakania, a gorzej przydaje się na przykład podczas biegania, jeżdżenia na rowerze czy pływania. VO2max jest to maksymalna ilość tlenu, którą wasz organizm potrafi wykorzystać przez minutę. Inaczej mówiąc, jest to maksymalna ilość tlenu, którą wasz aerobowy system jest w stanie wytworzyć, aby wyprodukować energię.
Każda ilość tlenu we krwi, która nie jest wykorzystywana do produkcji energii, nie wlicza się w VO2 max. Dlatego podczas treningów cały czas jednym z naszych głównych celów jest to, aby poprawiać możliwość w organizmie przetransportowania tlenu do wszystkich naszych organów, które tego akurat potrzebują. Podczas biegania są to najczęściej nogi. I aby organizm potrafił wykorzystać ten tlen podczas wysiłku. Im wyższa wartość VO2 max, tym bardziej rozbudowany jest nasz system aerobowy. Oczywiście można go trenować, ale niestety jest w dużej mierze uwarunkowany genetycznie. Ekonomia biegu określa, jak efektywnie wasz organizm wykorzystuje tlen podczas danej prędkości. Jeśli jeden biegacz zużywa mniej tlenu przy tej samej prędkości co drugi biegacz, jego ekonomia biegu jest lepsza. Można to porównać do dwóch różnych samochodów i zależnie od tego, który wykorzystuje mniej paliwa przy danej prędkości, będzie miał lepszą ekonomię. Ostatnio narodziła się wielka dyskusja, co jest ważniejsze, VO2 max czy ekonomia biegu podczas biegania. Prawda jest taka, że obie wartości są bardzo istotne, ale jest to temat na inny odcinek. Kwas mlekowy był przez prawie 100 lat uważany za produkt energii anaerobowej, przez co uważano, że zbiera on się w mięśniach i powoduje zakwasy oraz zmęczenie podczas biegu. Najnowsze badania pokazują jednak, że kwas mlekowy w ogóle w mięśniach nie powstaje. Zamiast tego odkryto, że powstają dwie substancje, mleczan oraz jony wodorowe. I mleczan jest bardzo ważnym produktem, aby tworzyć energię z naszego systemu aerobowego. I co prawda jony wodorowe mogą prowadzić do kwasoty mięśni, natomiast nigdy nie zdarzy się to podczas długich biegów. Dlatego powstało naprawdę bardzo dużo mitów wokół kwasu mlekowego i od dziś chciałbym, abyś nie myślał o nim już negatywnie, ale jako bardzo ważny czynnik do budowania energii podczas biegania.
Interwałami określamy dany rodzaj treningu, który jest podzielony na różne segmenty. Zwykle polega to na tym, że biegamy w wyższej intensywności segmenty od 100 do kilku kilometrów i przemieszane są one segmentami o niskiej intensywności, podczas których możemy lekko truchtać, a nawet po prostu iść. Trening interwałowy jest bardzo istotnym elementem treningu biegowego, ponieważ polepsza nasze vo2max, o którym mówiliśmy wcześniej, sprawia, że biegamy szybciej oraz sprawia, że nasze mięśnie przyzwyczajają się do biegania w wyższych prędkościach. Bieg tempowy jest chyba najbardziej niezrozumianym rodzajem treningu wśród biegaczy. Jest to rodzaj biegu, który trwa od 10 do około 40 minut, może on trwać dłużej dla bardziej zaawansowanych biegaczy, w intensywności, którą moglibyście utrzymać przez około godzinę. Jack Daniels spopularyzował ten rodzaj treningu, mówiąc o nim, że jest on przyjemnie trudny. Bieg tempowy jest bardzo istotnym treningiem, ponieważ równocześnie trenuje oba systemy, aerobowe oraz anaerobowe. Dlatego jest bardzo chętnie wybieranym rodzajem treningu dla długodystansowych biegaczy. Niestety wielu biegaczy używa biegu tempowego, aby sprawdzić się na czas. Tym samym jego cel jest zupełnie pomijany, ponieważ zupełnie inne systemy energetyczne są wykorzystywane przez organizm oraz z tego względu po prostu ludzie nie regenerują dobrze na następny trening i nie są w stanie wykonać swojego planu treningowego. Słowo fartlek pochodzi z języka szwedzkiego i oznacza dosłownie gra prędkości. Można by było porównać ten rodzaj treningu do interwałów, z tym, że podczas treningu fartlek te interwały są właściwie nieskoordynowane i każdy jest trochę inny. Mogą trwać od kilku sekund do nawet kilku minut. Często wykorzystuje się ten rodzaj treningu, kiedy nie jesteśmy związani jakimś planem treningowym i chcemy pracować zarówno nad naszym aerobowym systemem energii, podczas którego te interwały mogą być trochę dłuższe, ale w mniejszych intensywnościach, lub anaerobowy system energii, kiedy możemy naprawdę przez krótki okres czasu biegać bardzo szybkie i krótkie sprinty. Starajcie się wykorzystywać fartlek w waszych treningach, ponieważ możecie nawet bez rozpisywania sobie jakiegoś treningu w domu po prostu wyjść na zewnątrz I wedle tego, jak się czujecie, biegać szybciej lub wolniej przez taki czas, jaki chcecie. Jeśli nie lubicie biologii, to musicie jako biegacze zapamiętać chociaż to jedno słowo – mitochondria. Mitochondria to są takie mikroskopijne struktury w waszych komórkach, które odpowiadają za produkowanie energii. Nawet 90% energii podczas całego dnia jest produkowana właśnie przez mitochondria. Mitochondria wykorzystują tlen, który oddychamy. I trening wytrzymałościowy sprawia, że po pierwsze mnożą się te mitochondria, czyli ich ilość się zwiększa, oraz sama ich wielkość się zwiększa, przez co są w stanie pobrać więcej energii. Im więcej mitochondriów posiadasz więc, tym więcej aerobowej energii jesteś w stanie wyprodukować, a przez to biegać szybciej i dłużej. Dajcie znać w komentarzach, które z tych terminów były dla Was znane lub nie. Dajcie również znać, czy miałbym wyjaśnić jeszcze inne terminy, o których nie wspomniałem w tym filmie, bo jest ich naprawdę całe mnóstwo. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Ja Was pozdrawiam i do zobaczenia w następnym. Hej!